Może jak na dół pójdą.
Tylko ty musisz tak dużo wcześniej jakby, żebym ja miał czas, żeby zdefować jeszcze.
Jest już dół, jest już dół, panowie. Jest dół, jest dół.
To ja od Wenta trzeba jakoś to zrobić. Dobra, idź pierwszy.
Będzie coś z tego <laughs> ciężko chyba. Pobity, minus 90 ma.
Jakbyś to zrobił, to serio, daję ci 1 000 000 złotych.
Cio.
Starych opierdalam na hajs i ci tak wysyłam.
Nie no, co dajesz?
Nie, to jest niemożliwe. Ja pierdolę!
<laughs>
Pierdolę! Muszę matką jebać z pieniędzy, kurwa! Nie wierzę w to!
Dobrze, ale to dzięki mojemu baitowi, no.
Jakim chujem? Bro, you are insane.
Thanks. <laughs>